Kolejny świetny update w C S dwa, do tego S one M P L niestety zawodzi i kolejny etap epopei wizowej. Będzie ciekawy, więc łapkę w górę koniecznie zostaw, a my już lecimy. Na samym początku oczywiście update. Możemy zobaczyć, że wczoraj ukazało się coś potężnego. Tak, to jest jedna zmiana, ale ona, ku memu zdziwieniu, nie jest wcale taka błaha i nie jest wcale taka debilna, jakby mogła wyglądać. Należy zwrócić uwagę, że wczoraj Valve wrzuciło coś takiego na Twittera, że mam jedna zmiana i tutaj tak na dobrą sprawę zebrało to gigantyczny zasięg, bo jeżeli chodzi o milionowy tak na dobrą sprawę zasięg przy update'ach, to tego się najczęściej nie widzi. W związku z czym należy zwrócić uwagę, że faktycznie ten update w jakiś sposób ludzi zainteresował i możemy zobaczyć, na czym głównie polega ta zmiana. Możemy sobie zobaczyć, po lewo oczywiście jak było wcześniej, po prawo jak chodzi o to, jak to wygląda teraz. Jest to zmiana w view modelu, kiedy po prostu się strzela. Jeżeli nie widzisz tej różnicy, to zwróć sobie po prostu uwagę na ten, jakby to powiedzieć, na ten fragment tego wideo, na ten to właśnie jakby e, tą część, gdzie tutaj możemy zobaczyć, jak teraz ten kałach wygląda. E, no i jest faktycznie ta różnica zauważalna. Czy jest jakaś kolosalna zmiana? Ja będąc tą szczery, przyznam, przyznam szczerze, że nie. Aczkolwiek może się okazać, że na wyższym szczeblu rozgrywki być może jest jakoś bardziej widoczne. No tutaj na ten moment miałeś patrzeć. E, tak czy siak muszę przyznać, że z tego update'u się jakoś community cieszy z Torem na samym czele, który tak na dobrą sprawę w ostatnim czasie mocno dosyć hejtował Valve i mówił, że ogólnie kiepskie kroki z ich strony są podejmowane, a teraz właśnie, co ciekawe, chwali owo Valve. I zwraca uwagę na to, że została tak na dobrą sprawę zmieniona kwestia tego, że spray w jakiś sposób kiepsko jest odczuwalny, że kiepsko to po prostu jakoś tak wygląda, że kiepsko się po prostu można to odczuć i teraz faktycznie jest to lepiej. On też na to zwraca uwagę, cały tam Reddit na to zwraca uwagę, w związku z czym cieszy się, że to w jakiś sposób zostało tutaj zmienione. Stój, przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co dwadzieścia cztery godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj ja zgarniam coś za osiem groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo A W P albo M cztery. A gdzie takie cuda? Ano na C S G O Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci dziesięć procent bonusu do ładowania i dwa złote i dziesięć groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Następnie zwraca uwagę na to, że jeżeli chodzi o maj, to jest bardzo dobry miesiąc, jeżeli chodzi o update'y i to może, jeżeli sobie na nie popatrzymy, nie są one jakieś wybitne z perspektywy samych po prostu wielkości tych patchnotów, na zasadzie nie jest zmieniane miliony różnych małych pierdołowatych rzeczy, tylko są to małe, ale jakże konkretne update'y. No dobra, może ten z dziewiętnastego maja nie był najkonkretniejszy na świecie, ale ogólnie to według Tora właśnie te update'y, które otrzymujemy, są naprawdę niczego sobie i faktycznie w pewnym sensie zmieniają takie pierdoły, które tworzą właśnie, wiecie, diabeł tkwi w szczegół-, tkwi w szczegółach i tak samo właśnie jest tutaj i na to zwraca uwagę Tor. Możemy jeszcze zobaczyć zmianę właśnie w tym recoilu na przykładzie chociażby Maga, gdzie tutaj mamy trochę spowolnione tempo, ale mam nadzieję, że to będzie widoczne, może sobie pozwolę zniknąć na chwilę. Tak czy siak, jeżeli chodzi o tego typu update'y, tak jak to już wspominałem, teraz jest czas przed Majorem, kiedy to Valve właśnie będzie, tak jak myślałem, zgodnie z tym, co przewidywałem poniekąd, Valve będzie chciało na maksa tutaj takowe kwestie gdzieś tam pozmieniać, na maksa w jakiś sposób faktycznie dopicować tą giereczkę jeszcze, żeby na Majorze ona wyglądała najlepiej. Tak jak wspominałem, są to według mnie, będą to głównie kwestie typu właśnie takie, które gdzieś tam dla prosów są bardziej odczuwalne, które gdzieś tam, żeby dobrze to po prostu wyglądała ta gra i tak dalej.
I takową kwestię właśnie też tutaj widzę w tym, co widzimy teraz, jeżeli chodzi o zmiany właśnie w tym view modelu. I myślę, że to dosyć istotne, żeby takowe też, że się tak wyrażę, pierdoły, takie szczegóły też w jakiś sposób tam dbać, żeby jeszcze bardziej dopicować. Więc według mnie jak najbardziej update na plus i bardzo się cieszę, że Valve faktycznie po tym kwietniu, kiedy tych update'ów dostawaliśmy niewiele, to teraz w maju dosyć mocno ciśnie. To nie jedyny post, który pojawił się właśnie na C S-owym Twitterze, a jak dobrze wiemy, oni nie publikują bardzo wielu rzeczy, pokuszę się o stwierdzenie, że publikują bardzo mało rzeczy i opublikowali coś takiego. Jest to mały, krótkometrażowy film, czy krótkometrażowy, czterominutowy, więc bardzo krótki filmik, zrobiony właśnie w C S ie dwójce, który pokazuje The Hospital, czyli jakąś akcję w szpitalu. I jest to taki materiał trochę satyrystyczny, trochę właśnie który pokazuje, no, tak sami rozumiecie klimat, ale bardzo dobrze zrobiony. Ja uważam, że tego typu dzieła są dosyć istotne w naszym community, bo też pokazują, w jaki sposób zaangażowanie właśnie graczy, czy po prostu członków tej to społeczności, by tworzyć coś takiego. Tego całego filmu nie będę wam pokazywał, bo jest to nie bardzo dobry projekt, więc wrzucę po prostu link na dole w opisie albo w komentarzu, żebyście mogli sobie zobaczyć, a ja już po prostu przejdę do kolejnej kwestii. E, możemy zobaczyć, że wczoraj odbył się mecz FaZe Clan versus Heroic, w którym to FaZe Clan walczyło o wyjście. I możemy zobaczyć, że był to mecz dosyć mocno oblegany, jeżeli chodzi o oglądalność. dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące, przepraszam, trzysta tysięcy ludzi ponoć oglądało to właśnie starcie, więc możemy zobaczyć efekt Simpla. Tak jak to już podkreślałem wielokrotnie, jest to gra z gigantycznym fanbase'em i to właśnie w tym momencie tutaj widzimy i to jest idealnym tego dowodem. No niestety nie udało się i FaZe Clan odpada, w wyniku czego można pokusić się o stwierdzenie, że FaZe zawiódł, Jezu, FaZe zawiódł, Simple zawiódł tak na dobrą sprawę, no bo tak można by pokusić się o stwierdzenie, że spodziewalibyśmy się od niego, że on będzie jak Donk zawsze, największy rating, zawsze dużo wyżej od swoich teammateów, aczkolwiek z drugiej strony należy też zwrócić uwagę, że bardzo dobrze zaprezentował, takie jest moje zdanie, nie wiem, jakie jest wasze, tak czy siak moje jest takie, że naprawdę dobrze zaprezentował, z tej perspektywy, że jest to gracz, który, umówmy się, na takim właśnie poziomie tier jeden nie grał już naprawdę od miesięcy, a wbił się tutaj i grał naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo mocno. Jego statystyki nie były jakieś tam słabe, w związku z czym według mnie osobiście nie zawiódł, aczkolwiek tak poniekąd widzę, że community stara się to właśnie taką narrację nadawać, możecie dać znaka, co o tym myślicie. Co ciekawe, Karrigan też jest poniekąd mojego zdania właśnie, że tak na dobrą sprawę stwierdza, że jesteś delikatnie rzecz ujmując debilem, jeżeli uważasz, że Simple już nie gra na takim poziomie, że jeżeli już nie ma tego czegoś, co miał wcześniej, jeżeli tak uważasz, to jesteś w błędzie, delikatnie rzecz ujmując. Ja się z tym zgadzam, według mnie Simple pokazał się z bardzo dobrej strony i miejmy nadzieję, że jeszcze zaszczyci na ekranach, e, oczywiście jeżeli chodzi o transmisję. Należy zwrócić uwagę, że po tym właśnie to wydarzeniu naklejki Simple mocno poleciały w dół. Możemy zwrócić uwagę, że od nawet trzydziestu procent do jakichś tutaj niewielu, tak na dobrą sprawę poleciały w dół, więc myślę, że też warto odnotować, jeżeli takowe naklejki miałeś e, i, albo jeżeli dalej posiadasz, to myślę, że jeszcze będzie dobry moment przy okazji gdzieś tam Majora e, w takowe naklejki Simpla się gdzieś tam zaopatrzyć, bo jest duża szansa, że Simple coś tam pokaże, a jak nie pokaże, to będzie o nim głośno, co też może wpływać właśnie na te naklejki. Tak czy siak, poruszyliśmy troszeczkę temat I E M Dallas, w którym to właśnie FaZe Clan odpadł. Możemy sobie zwrócić uwagę, że już tak na dobrą sprawę poznaliśmy fazę playoff, gdzie możemy zobaczyć, tak się prezentują ćwierćfinały, które będą rozgrywane właśnie w piątek, jak to możemy zobaczyć, oraz mamy już półfinały, w których rozstawione jest Vitality oraz MOUZ. We wczorajszym spotkaniu MOUZ versus Falcons Delikatnie rzecz ujmując, Falcons dało fory, ale spokojnie, to się czasem zdarza, wiemy, że oni lubią tego typu zagrania dawać i tak to po prostu wygląda. Jeżeli chodzi o drużyny, które się pożegnały z tym to właśnie wydarzeniem, należy zwrócić uwagę na G dwa chociażby, które inkasuje czterdzieści siedem tysięcy dolarów, mamy też Heroic chociażby i warto po prostu tak na to popatrzeć. FaZe Clan, które, tak jak już mówiłem, odpadło, zgarnia dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, więc tak to oczywiście wygląda. Pozwolę sobie pokazać rezultaty wcześniejszych spotkań, żebyś mógł to wszystko zobaczyć, jeżeli jakoś nie oglądałeś. No i mecze, które zapowiadają się w najbliższej przyszłości, tak jak to możemy zobaczyć jutro, MongolZ Aurora oraz Falcons i Gamer, Gamer Legion. Jak możemy zobaczyć, faworytem tej mocnym jest Falcons i jest duża szansa, że dojdzie do spotkania Falcons versus Vitality. Jestem tego bardzo ciekawy, bo nigdy, ale to nigdy nie widzieliśmy jeszcze takiego spotkania Vitality versus Falcons, więc chciałbym po raz pierwszy w życiu zobaczyć spotkanie tych potężnych drużyn. No, także tak, należy zwrócić również na statystyki, tak jak już wielokrotnie podkreślam, praktycznie zawsze, statystyki nie są najważniejsze, ale jednak mnie zawsze ciekawią i mam wrażenie, że fajnie też na nie popatrzeć z perspektywy takiej, żeby zobaczyć, że w teorii W teorii, statystycznie, najlepszą drużyną okazuje się być MOUZ, bo mają najwyższy rating. No i tak prezentują zawodnicy, którzy na chwilę obecną wygląda na to, że ci są tutaj najmocniej na tym oto i turnieju. Kolejna kwestia, o której warto powiedzieć, to właściwie jest hashtag, a mianowicie Argentina al Mundial, czyli Argentina na mundialu. I nie odnosi się to do piłki nożnej, tylko co ciekawe do C S A. I to jest wszystko a propos afery wizowej naokoło Bestia Corp, która jest właśnie drużyną, która dostała się na owego majora, ale ma problemy wizowe i najprawdopodobniej już tam nie zagra, ale o tym powiemy trochę za chwilę. Tak, tak czy siak, jeżeli na takowy hashtag napotkasz, no to już wiesz, co on znaczy, do czego się odwołuje i tak dalej. Możemy zwrócić uwagę na ogłoszenie właśnie C E O Bestii, który zwraca uwagę na to, że już w poniedziałek będziemy mieli właśnie wizy, że wszystko w porządku i tak dalej, i tak dalej. Jest to trochę dziwne z tego powodu, że tak na dobrą sprawę wcześniej powiedział, że najprawdopodobniej Legacy, czyli właśnie brazylijska drużyna, będzie musiała ich zastąpić na Majorze. No i tak trochę konsternacja, bo z jednej strony mówi jedno, z drugiej strony mówi drugie, ale jak się okazuje, później doszło do oficjalnego ogłoszenia ze strony Blasta i możemy zobaczyć, że Legacy faktycznie zastąpi Bestię, w związku z czym już chyba na chwilę obecną, chyba, podkreślam chyba, bo to jest bardzo, bardzo niepewna sytuacja, aczkolwiek wszystko wskazuje na to, że Bestia po prostu na owym Majorze nie zagra, zamiast tego zobaczymy Legacy, w związku z czym ja nad tym ubolewam, bo uważam, że jest to kiepska sytuacja, jakby nie wchodząc jakoś bardzo w politykę, bo nie będziemy się absolutnie na tym spuszczać, mnie po prostu z perspektywy widza troszeczkę tego żałuję, że po prostu jakby drużyna, która się za owego Majora legitnie dostała, nie będzie miała szansy coś tam pokazać. Tak jak to mówię, przyczyny są jakie są, ale po prostu nad tym czysto ubolewam. Należy zwrócić również uwagę na Falcons, które wczoraj, tak jak to mówiłem, dało fory MOUZ. Tak jak to mówiłem, prowadzili dwanaście do pięciu. Wydawałoby się, że już to mają, no ale oddali dwanaście do szesnastu. W związku z czym oczywiste, klasyczne fory od Falcons kompletnie nas to w jakiś sposób nie dziwi. Nie dziwi nas także to, że mamy wielką rocznicę, trzylecie, od kiedy to właśnie FaZe Clan wygrał swojego Majora, jedynego tak na dobrą sprawę. Był to Major oczywiście w Antwerpii. Przyznam szczerze, poczułem się staro, jak sobie uzmysłowiłem, że Major w Antwerpii był trzy lata temu. Jakoś tak cały czas miałem w głowie, że to, a, to, to, to normalnie to było przed chwilą. No ale jednak jak się okazuje, to już było trzy lata temu. Ja zawsze lubię takich momentów wspominać. Pamiętam, jak oglądałem, no i warto też o tym sobie w jakiś, jakiś czas, jakiś, jasne, raz na jakiś czas po prostu taką sytuację sobie odświeżyć. Więc myślę, że fajna wspominka. Pragnę również poinformować o dosyć interesującej nas kwestii, a mianowicie, że te, te Od Tesli będą działały w Austin, w Teksasie kolejnego, w kolejnym miesiącu, więc jest duża szansa, że właśnie podczas Majora właśnie w Austin będą w jakiś sposób może nie tyle co wykorzystywane, tylko być może dostaniemy jakiś content od jakichś ludzi, którzy tam są, proplayerzy, komentatorzy czy też widzowie, którzy właśnie z tego środka transportu korzystają. Jeżeli nie wiesz, to te taksówki są w pełni autonomiczne, po prostu wsiadasz tutaj, na ekranie ci pokazuje, gdzie jedziesz, taksówka sama jedzie i według co po niektórych jest to przyszłość transportu. Yy, więc tak, ale z perspektywy C S-owej tutaj ten news też można podać, więc z chęcią o tym mówię. Tak samo jak mam nadzieję, że z chęcią zostawisz tutaj łapeczkę w górę, będę turbo za to wdzięczny i mam nadzieję, że widzimy się klasycznie już jutro. Do następnego, trzymaj się, strzała!